Zapraszam Was na fantastyczną opowieść o historii i tajemnicach Wawelu. To najnowsza rozmowa w moim podcaście. Zaczynamy, a jakże, od legendy o smoku, Kraku i Wandzie, choć od wersji, która w naszej świadomości funkcjonuje rzadziej. Dlaczego pierwsi Piastowie inwestowali w Wawel bardziej niż w rodowe gniazda Poznań i Gniezno? Co znaczyło dla nich to wzgórze? Co zastał Władysław Łokietek, gdy wkraczał na Wawel? Którzy królowie tej siedziby nie znosili, a komu Wawel zawdzięcza znaczną rozbudowę? Co zrobił dla Wawelu król Czech, ale i Polski Wacław drugi? Gdzie znajduje się na Wawelu studnia? Widzieliście ją kiedyś? A wawelski czakram, czyli tajemne miejsce mocy. Prawda to czy legenda? Ile ze średniowiecznego Wawelu przetrwało do dziś? Tematów jest oczywiście więcej. Moim gościem tym razem jest pan Kamil Janicki, autor książki Wawel Biografia, historyk i redaktor naczelny portalu wielka historia kropka p l. Link do podcastu i tego odcinka znajdziecie w opisie na TikToku. Do usłyszenia.